Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Witam Was w energetyce na 4 listopada 2025 roku na wtorek. I tak naprawdę zaraz zobaczę, jakie są aspekty we wtorek, bo na razie ich nie oglądałam, ale na pewno to, co wiem i to, co pamiętam, że jesteśmy tuż przed pełnią. I nawet, słuchajcie, jeżeli byśmy nie pamiętali, to myślę, że to, że nie możemy spać, że jesteśmy poddenerwowani, zdecydowanie nam o tym przypomni. Ale oczywiście zaraz zobaczę, jakie są aspekty w tym dniu, czyli 4 listopada, 308 dzień roku i na nieboskłonie będzie się dużo działo. I może, słuchajcie, przeczytam Wam, co napisano w astrokalendarium, ale oczywiście jeszcze po swojemu za chwilę omówię aspekty planet, dobrze? I teraz tak, opozycja Marsa wkraczającego w znak Strzelca z Uranem w Bliźniętach oraz trygon Marsa z Neptunem sprawią, że w figurze latawca zajdą pewne zmiany, ale konstelacja ta wzmocni się i spotęguje swoje działanie. Zmienia to zatem nieharmonijny wpływ wybuchowej i wstrząsowej opozycji Marsa z Uranem, która zamiast burzyć i niszczyć, stanie się katalizatorem pomyślnych zmian. I to jest bardzo, bardzo ważne. Opozycja Marsa z Uranem będzie o godzinie 18:29, aczkolwiek też ja tutaj dodam od siebie, zaraz przeczytam, co dalej astrokalendarium mówi, ale ja dodam od siebie, że nieraz nasze działania mogą być przy Mars w opozycji do Urana bardzo takie niescharmonizowane, chaotyczne, pod wpływem impulsu emocji. Miejmy nadzieję, że w ten pozytywny sposób. I dalej, dojdzie do tego jeszcze wejście Księżyca w znak swego wyniesienia, w Byk, czyli Księżyc tam się czuje dobrze. Pojawi się dziś zatem wyśmienita szansa na imponujące przyspieszenie, odważny skok naprzód, korzystny zwrot skomplikowanych i zagmatwanych spraw, które mają szansę wreszcie znaleźć swoje rozwiązanie. I bym powiedziała, bardzo pozytywna prognoza, ale czy tak będzie, zobaczymy. I też bardzo proszę, napiszcie, jak się u Was to sprawdziło. Natomiast teraz po mojemu, dobrze? Po mojemu 4:59, czyli prawie piąta godzina, Mars w trygonie do Neptuna.
I to jest dobry układ. Możemy być troszeczkę zakręceni, ale nawet jeżeli będziemy zakręceni, jeżeli będziemy robić pomyłki, to i tak będzie to szło w dobrą stronę. Gdyby ktoś lubił rano medytować czy pracować nad sobą, to rewelacyjny aspekt. 9:25 Księżyc w kwadraturze do Jowisza i tutaj nasze emocje mogą być nierówne, nieraz nieadekwatne do sytuacji. 12:21 Księżyc w opozycji do Wenus. Tutaj uważać na relacje damsko-damskie i relacje z pieniędzmi, żeby nie popłynęły pod wpływem impulsu emocji. O Marsie wkraczającym do znaku Strzelca mówiłam o godzinie 14:00. No i myślę, że tak jak gdyby więcej będziemy mieli harmyzm w działaniach, być może po tych wszystkich świętach listopadowych. Księżyc wchodzi do znaku byka, to też mówiłam, znak ziemski. Wszystko, co jest związane z materią, z byciem tu i teraz nam sprzyja. 18:29 Mars w opozycji z Uranem, to bym powiedziała działanie troszeczkę chaotyczne. I 19:35 Księżyc w kwadraturze do Plutona, uważać, żeby nikt naszych uczuć, emocji nie zranił i na pewno na ważne tematy nie rozmawiać. Uwaga! Dobrze, przeliczymy teraz numerologię. 4 z dnia, 11, czyli dwójka z miesiąca i dziewiątka z roku, czyli będziemy pod wpływem szóstki, czyli ta szóstka może nam dać większe niezdecydowanie, ale z drugiej strony być może będziemy doceniać swoich przyjaciół, bliskich i od nich powinniśmy oczekiwać wsparcia lub my sami, jeżeli będziemy się czuć silnie, wsparcie im dawać, bo być może ktoś będzie w zakłopotaniu. Dobrze, już tasuję karty, w dalszym ciągu wróżkowy tarot i zaczynamy od Strzelca, tak? Co dla Strzelca na wtorek 4. I już patrzymy. Karta trójka buław, karta nowych możliwości, nowych horyzontów, zachęcająca do tego, żeby wyjść z pozycji komfortu, ze strefy komfortu i odkrywać świat. Te odkrycia powinny być bardzo przyjemne i korzystne, jeżeli chodzi o długoterminowość. Co dla Strzelca? Dla Strzelca mamy bardzo dobrą kartę, już pokazuję, Królową Mieczy. Ona może jest trochę zimna, widzimy, że na zimnym kryształowym tronie siedzi, nieraz na marmurowym i wieje chłodem, jak przywali nieraz słowem, mieczem, to głowa mała, ale mówi o bardzo dużej inteligencji, więc Strzelce nieraz błysną 4 listopada swoim intelektem i gdyby chciały jakieś sprawy załatwiać związane z papierami, dokumentami, nauką, urzędami, to na pewno jest to dobra karta. Niewykluczone, że kobiety będą Wam sprzyjać. Co dla koziorożca? Dla koziorożca bardzo miły czas. Rycerz pucharów. To jest ta karta, o której zawsze mówię, że legenda o Świętym Graalu, czyli koziorożce, mogą nie wiedzieć, czego szukają, albo będą w tym wszystkim zadowolone. No, w takim miłym nastroju. Widzimy tutaj te serduszka z kielicha wypływające, czyli bardzo dobry czas do miłości, do romantycznych kolacji, ale też uważajmy na aspekty planet i też uważajmy, żeby ktoś nam tutaj makaronu na uszy, drogie koziorożce, nie nawijał. Co dla wodnika? Dla wodnika mamy szóstkę pucharów, jest to dobra karta. To jest taka karta, o której ja zawsze mówię, że raczej to przeszłość niż teraźniejszość, aczkolwiek sprawy rodzinne, sprawy związane z dziećmi, z domem mogą być ważne, ale coś w naszych głowach będzie myśl właśnie o przeszłości. Może kogoś wspomnimy, może kilka dni się z kimś spotkaliśmy, kogo dalej dawno nie widzieliśmy i będziemy tym żyli, a może zechcemy, postanowimy, że może niekoniecznie czwartego, ale że w niedługim czasie kogoś odwiedzimy, z kim się dawno nie widzieliśmy. Co dla ryb? Dla ryb mamy koło fortuny. Koło fortuny jest dobrą kartą mówiącą tak, otwieraj się na to, co niesie ci los, nawet jeżeli miałoby krótko trwać, wkręcaj się w odpowiednią szprychę koła. I teraz to pierwsze znaczenie. Drugie znaczenie, twoje plany mogą być pomieszane i na początku możesz być ryby, w zasadzie tak powinnam poprawnie powiedzieć, zdenerwowane, ale może te zmiany przyniosą jakieś dobre efekty, jeżeli nie od razu, to w przyszłości. Przy kole fortuny, nie wiem jak w dniówkach, ale nieraz mogą się wydarzać takie zdarzenia, o których będziemy mogli powiedzieć, zdarzenia karmiczne. Co dla barana? Dla barana mamy czwórkę pucharów, czyli barany mogą być troszeczkę odrealnione, a jeżeli nawet nie odrealnione, to zastygnięte w jakimś temacie, mam nadzieję, że nie problemie. Ale co jest ważne przy tej karcie, żeby za bardzo nie być odizolowanym, żeby też zobaczyć, zauważyć, zresztą na karcie jest to bardzo pokazane, pomoc podpowiedzi innych, bo być może one będą właściwym rozwiązaniem, czyli otworzyć się na innych, na słuchanie ich sugestii. Co dla byka? Dla byka pełna energii królowa buław, czyli byki powinny być takie doenergetyzowane, wiedzące czego chcą i mieć tendencję do rządzenia innymi. Również wasz urok osobisty będzie bardzo wysoki. Myślę, że też bez względu na płeć będziecie przyciągać innych fizycznie, seksualnie. Niewykluczone, że też w niektórych aspektach egoistycznie będziecie sobie chcieli dogadzać. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt nie najlepsza karta, siódemka mieczy. Niektóre sprawy z przeszłości, może niewykonane działania będą blokowały Wam pójście do przodu i radość życia. Jak najszybciej obróbcie się z zaległościami. Ta karta również mówi, że jeżeli będziecie sprytne i niedużo będziecie gadały, tylko więcej zachowywały dla siebie, też może być to dobry dzień. Co dla raka? Dla raka piątka mieczy, czyli jest to karta, która mówi, że tutaj akurat tego nie widać, ale widać, że są napięcia i noże gdzieś tam latają. Jest to karta, która mówi, że mogą być napięcia, napięcia w was, napięcia obok was z osobami, z którymi jesteście, pewnego rodzaju nawet, nie wiem, walka, konkurencja i jesteście w stanie różne rzeczy doprowadzić do końca, zwyciężyć, ale bardzo dużym kosztem albo dużym zdenerwowaniem, że sukces może was po prostu tak bardzo nie cieszyć, jak powinien. Co dla lwa? Dla lwa mamy dziewiątkę buław i tutaj widzimy, można ją pomylić z siódemką buław, bo nieraz jest podobnie przedstawiona, tylko jest mniej buław, ale dziewiątka buław mówi, idzie do przodu, ale cały czas jest zalękniony, straumatyzowany i czeka na różnego rodzaju ciosy od losu. Więc być może lwy 4 listopada będą czekały na ciosy od losu albo od innych i cały czas będą musiały być w pogotowiu, co jeszcze może mnie spotkać. No ale może nie trzeba negatywnie myśleć, może trzeba się otworzyć na dobre rzeczy. Co dla panny? Dla panny mamy pracowitego rycerza denarów, bardzo go lubię. Po pierwsze, rycerz jest tutaj na miotle, zazwyczaj rycerze są na koniach albo smokach, zależy jakie talie kart tarota, natomiast to oznacza, rycerz denarów oznacza działanie, czyli branie spraw w swoje ręce. Czyli czy wam się panny chce, czy wam się nie chce, pracujcie, organizujcie, zarabiajcie i innym pomagajcie. Jeżeli efekty nie będą widoczne od razu, to na pewno w przyszłości tak. Co dla wagi waguni? Dla wagi waguni dwójka buław. Dwójka buław, tutaj jest pokazany jeden człowieczek, ale tak naprawdę dwójka buław bardzo często oznacza dwie osoby, dwie możliwości. Nieraz trzeba wybierać, a nieraz trzeba dwie naraz brać. W związku z tym, że buławy są żywiołem ognia, również też Karta, która mówi, że w relacji z drugą osobą, czy seksualnie, czy nieseksualnie, może iskrzyć. I oczywiście od waszego indywidualnego horoskopu będzie zależało, czy iskrzyć pozytywnie, czy iskrzyć negatywnie. Dobrze, kochani, bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy czas. Życzę Wam dobrej, spokojnej nocy i żeby pełnia nie zakłóciła, okres przed pełnią nie zakłócił Waszych spokojnych snów. Pa, kochani, cześć. Pamiętajcie o komentarzach, polubieniach i podbijaniu filmiku. Pa.